Hej, witajcie widzowie, z tej strony ja, Dynia T V. Dzisiejszy odcinek to nieco inny odcinek, ponieważ dzisiaj yy, zamiast na Robloxie będę w swoim pokoju, a dzisiejszy odcinek to pokaz mojego stanowiska. Więc tak ono się na pierwszy y, rzut oka prezentuje tutaj. A więc tak, no jest, ma, składa się ono z dwóch monitorów, tutaj głośniki, ale dobra, to może zacznijmy od y, tutaj tego krzesła. Y, jest to y, krzesło Diablo Chairs X-Ray, y, wersja L, czyli duża, no X L nie brałem, bo jeszcze taki duży nie jestem, ale no. Dobra. Y, tutaj jest mój pi-, główny monitor. O, pozwolę, że sobie usiądę. Y, Asus V coś tam, już nie pamiętam dokładnie jego nazwy, ale powinna się pojawić Wam na ekranie. Drugi monitor to Philips dwieście siedemdziesiąt sześć E. Pełna nazwa oczywiście też się Wam powinna teraz wyświetlić. Y, moja klawiatura to jest ta oto, y, klawiatura, czyli Razer Ornata Chroma V dwa chyba, o ile dobrze pamiętam. Y, używam jej już z dwa lata ponad. Znaczy może nie, że ponad, chyba około, nawet trochę mniej. I sprawuje się świetnie. Tyle mogę powiedzieć. Taka fajna. No, taki dźwięk ma. Myszka to była Razer, myszka to jest Razer DeathAdder Essential. Yy, kupiłem ją razem z tą oto klawiaturą. No i się sprawuje też bardzo dobrze. Nie, nie jest, nie ma, jest ona po prostu fajna, prosta jak dla mnie i no, ciekawa. Tutaj podkładka z Genesis, nie pamiętam dokładnie jaka, ale no też mam już ją jakiś czas i się dobrze sprawuje, z ponad może nawet dwa, dwa i pół roku. No, tak się z daleka prezentuje. Myślę, że jeśli chodzi o kable, to sobie dobrze tutaj poradziłem, no bo jak się tutaj siedzi, to nie są widoczne. Mikrofon to był S P C Gear S M dziewięćset, jeśli dobrze pamiętam. No, taki oto fajny mikrofon. Z-, używam go około z pół ro-, pół roku może i sprawuje się bardzo dobrze. Właśnie go używam do odcinków. Tutaj jest mój, y, laptop, y, MacBook Air z dwa tysiące osiemnastego roku. No nie jest to jakaś maszyna gamingowa, no do gier to w ogóle tragedia, ale do innych prac to Ogólnie polecam nawet, na nim głównie też wyświetlam czat. No, przejdźmy może teraz do głośników. Głośniki to są z tej oto tutaj wieży Pioneer. Kiedyś miałem wieżę, nie wiedziałem co z nią zrobić, to zrobiłem sobie z niej głośniki i powiem wam, że super jakość dźwięku. No, tutaj trochę, tutaj trochę jest spaghetti, jeśli chodzi o kable, ale jak się siedzi, to nic się nie widzi, więc to jest najważniejsze. Tu jest też mój router, no modelu <laughs> nie będę powie-, nie będę podawać bez przesady. No, no to może tutaj zajrzyjmy do yy, skrzynki, czyli komputera. A więc tak. O, sobie odsunę trochę. Oto on. No niestety stąd słabo widać, no nie mogę włączyć światełka niestety. No. Y, więc tak, komputer to może y, takie najważniejsze części podam, bo znam na pamięć. No to karta graficzna Gigabyte G T X tysiąc sześćdziesiąt sześć gigabajtów. Y, dobra, dobra jest nawet. Y, na moje wymagania to akurat wystarcza. Y, procesor Intel Core i, i pięć osiem czterysta. Y, też jest w porządku. Tutaj nowe chłodzenie mam od Be Quiet. No nie widać tutaj dokładnie, ale no jest fajne, bo jak się przerzuciłem z tego podstawowego na to, to dwa inne światy w ogóle. Y, szesnaście giga ramu jest D D R cztery. Może jakieś jeszcze tutaj się pojawią na ekranie takie mniej ważne, między innymi na przykład o, w ogóle, y, terabajt pamięci, y, H D D i sto dwadzieścia giga pamięci S S D. No tutaj jeśli chodzi o kable, to nieco gorzej to wygląda, ale na szczęście tego nie widać. No, no to tak się prezentuje moje stanowisko tutaj. O, może sobie nawet krzesełko przesunę. O, i tak się prezentuje w całej okazałości. Jak dla mnie to bardzo fajne. Możecie też ocenić, jak Wam się podoba. A to ode mnie na tyle. Do zobaczenia. Pa.